Termin.
<coughs> Dziękuję.
Zdrowie. Co ty wysadziłeś mikrofon? Dobra. Biorę klucz, otwieramy dom. A o co w tym w ogóle chodzi?
Ej, yo.
U.
Uwaga! Ta mapa zawiera
Latarka.
A.
migające światła i jumpscary.
Zawiera las. Okej, protip dla was. Można latarkę złapać trochę bardziej do tyłu, tak jakby się miał w ramieniu, dzięki czemu masz większą wielkość światła.
Normal.
Easy, nie, przegramy to już.
I o co chodzi?
Już przegraliśmy. Zbierasz notatki jak w Slendermanie.
I o co w tym chodzi?
A.
Oh, jeez, tu duże łapki były.
Ej, yo!
Furas.
Kto to jest?
Don't make noise and crouch or will eat you.
O to jest.
To wygląda jak SCP ten orzeszek.
<laughs> No. O.
Ja mam tą notatkę ze sobą nieść czy nie nieść jakby?
Oj, oj. Ej, bo on cię zjadł z tą notatką <laughs> teraz.
Wiem, ale jakby... Wyrąbane jaja w to. Oh my god, ale to jest
Aha.
O wale, umieram.
głupie, bo czasami moja postać losowo wstaje bez powodu. I wtedy mnie zjada.
Ej, yo! Czemu ja ciągle się odradzam i się pojawiam znowu i potem ruszać się nie mogę?
Perki, znalazłeś tam coś ciekawego, czy nie?
Pomocy?
Jakby...
Czemu tam... Coś mi się mapa zepsuła.
Drzwi.
O.
No to idź do tych drzwi. Jako jedynemu ci działa crouch poprawnie.
O.
No i...
Nie można chodzić szybko, też trzeba pamiętać o tym.
Hejka. Ej, olał mnie.
W sensie musisz bardzo powoli chodzić po prostu.
Gościu mnie olał kompletnie. Sobie siedzę.
Bo jesteś cicho.
Nie. O, teraz mnie zabił, dobra.
Dobra, przeszedłem.
O, emdziak wpadł przez podłogę.
Przeszedłem. Wróciłem do menu głównego?
E?
No to... Och. Ej, jest orzeszek z SCP, faktycznie.
A, bo może...
O nie, ja tam nie idę. O nie!
A.
Nie, o nie, płaczące anioły w VRChacie, na pewno nie.
Aha. A.
O, na pewno nie.
Hejka.
Arek, płaczące anioły w VRChacie. Today's mission, masz patrzeć na niego i się nie ruszać.
Jak tam wszedłeś? Ja wejść nie mogę, albo nie mam tej notatki.
Mamy się na coś constantly patrzeć.
To jest z tą kartką, zobacz, jak ona jest.
Wiem, ona się tak dziwnie rotatuje.
Dobra, to... Czekaj, mamy się... Don't look away from it.
No, mamy chyba iść tam na wprzód.
No. A latarka not working, mate. O.
O, jest. Jest typiarz.
Ale czemu mnie obróciło? What?
Jest typiarz.
O fuck, on się serio rusza, jak się nie patrzy na niego.
No.
Ale ściany na to nie działają chyba.
Hejka. Ja się będę niego... A jest tylko jeden taki?
O nie!
Tak.
On jest customowy dla każdego! Wy się patrzycie na innego.
Aha.
Oh no.
Przez ściany też trzeba się na niego patrzeć, jakby co.
O ja no.
Tak, wiem.
Czemu ja słyszę dźwięki od ciebie przychodzące, EmDziak?
Nie wiem.
Czemu tu jest tak ciemno? Czemu tu jest tak ciemno?
Nie wiem, a jest tam coś ciekawego?
Nie wiem, zgubiłem się. Nie, to jest pusty pokój.
Okej. Nie, bo ja staram się znaleźć jakiś point w całym tym miejscu. Po co my tu tak właściwie jesteśmy? Ale ciężko to... Co ty? Ej, ziom jest szybki.
To jest.
Ziom jest szybki, nie odwracajcie się od niego. Ziom jest bardzo szybki.
No ja wiem. O kurczę, faktycznie.
Znalazłem telewizor.
Fast as fuck, boy.
Jest na lewo od tego zioma telewizor.
Okej.
Kliknijcie telewizora.
Gdzie na lewo od tego zioma? Ja nie wiem, gdzie jestem.
Tu, chodź do mnie, EmDziak, chodź, chodź, chodź. Tu, tu, tu. A bo ty nie możesz się do mnie spojrzeć. Czekaj, chodź tutaj.
No nie mogę!
Tu, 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 chodź, tu.
No gdzie?
Tu, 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 tu gdzie idę. Dobrze idziesz. O, słyszę ten Kurde, tu jest ściana, czekaj, tam musimy iść. O, tak, tak. Ojej, będziesz musiał się obejrzeć. Dobra, teraz... Okej.
Nie będę musiał, jeżeli zrobię...
No idź w lewo, prosto i tam masz.
A, jak zrobisz to inteligentnie, to nie musisz.
Bu.
Jeez.
O.
Jesuso Christo.
Cheese?
Oj, ziom był straszny.
O kurczę, jaki flashbang.
Hello. Możemy zrobić sobie samochód i stąd pojechać po prostu?
Le Mans.
Po wodzie? Spoko.
Latający śrubokręt, panowie.
O, ja zgubiłem gdzieś po drodze latarkę, nawet nie wiem kiedy.
Uuuu.
Ja też, wszyscy zgubiliśmy.
Tutaj straciliśmy, w tym momencie. Patrz, EmDziak, EmDziak.
Co?
Latający śrubokręt.
Ej, tam jest ta nasza wyspa.
Uuu. Wait, czy to jest? Ej, ej, ej.
Tam.
To jest miejsce, w którym Zygzak McQueen uczył się tych wyścigowyń. To są jego opony i jego wszystkie te super specjalne.
O nie, one nie mają tekstury od środka. Ała. A. Nie ma tekstury od środka. Chodźmy na górę.
Nie. Możemy nie, możemy zostać.
O, jaki hamak.
Też z jednej strony ma tylko teksturę. Oh my god. Trzeba znaleźć klucz.
We must find.
Może w kubku od ping-ponga.
O, mam, tu jest.
A ty, jak śmiesz znajdować coś szybciej ode mnie?
Kluczem jest przyjaźń.
Jestem bezużyteczny dzisiaj.
Frajer. To fakt. O jeez. Ej, backroomsy siadają.
O, wow.
Backroomsy siadają.
Wow.
Yes.
Obawiam się, że musimy wiedzieć, o co z tym chodzi.
O! Ej, bo tu jest elektryczny panel i trzeba...
1 1 1 0 0 1.
Ja tu mam drugi. A, 1, 1... Nie, 1, 0, 1, 0, 0, 1.
Ty masz inny kod, musisz...
Nie dosięgam. Arek, nie dosięgam.
To trzeba przełączniki ustawić na odpowiednie te.
1, 0, 1, 0, 0, 1.
Zrobiłem.
Okej, też zrobiłem.
Ja też.
O, git. I teraz można pewnie przejść. Tylko którędy?
Tędy, chodźcie.
No to jest exit.
O, kolejny to.
Wiesz, były trzy drogi.
Aha.
To są kolejne. Ej, panowie, to też.
Więcej tych?
Uuu.
W każdym rogu. 1, 0, 1, 0, 1, 1.
Źle zrobiłem, dobra, nieważne, nie tykam się.
Dobra.
Za niski jestem. Co się dzieje?
O!
Światełka się włączyły.
Ok.
Światła zrobiły. Exit?
Wyjście?
Exit? EmDziak? Exit. <laughs> Znowu przez podłogę.
I guess.
Tak.
Important. Welcome to level 37, the pool rooms.
O.
The entities on this level are invisible. Aha.
O kurczę. A tu są aparaty.
A i patrz, i możesz użyć tylko flasza kamery co 12 sekund.
Co 12 sekund można ich użyć.
Tak.
A one chodzą, czy...
Tak.
Nie wiem. Aha.
Chyba to. O fuck, upuściłem.
Dobra. Start.
Jakby mój problem polega na tym, że ja ich nie widzę.
O Jezu. Okej.
Przypomina mi to jedną rzecz, czyli Sister Location.
O ja walę. <laughs>
Aha. Ej, no nie było dziada, przecież zrobiłem fotę i go tam nie było.
No właśnie.
A nic nie widzę.
No dosłownie jest taki duży czarny typiarz. Tam było napisane, że trzeba ich...
O, widzę go, dobra.
Ale wtedy możesz go ominąć, co nie?
O, jest tutaj.
Tak jak ja teraz.
No.
No ale teraz nie widzę nikogo.
One się ruszają, rzeczywiście. One się ruszają. Widziałem, jak się poruszył.
Chodzą w naszym kierunku idą?
Tak.
Aha, super, czyli trzeba cały czas iść.
Nikogo nie było, idę dalej.
Pytanie, czy jest jeden.
No, nikogo nie było!
Nie, dwóch jest. Jeden tam na końcu.
Robiłem fotę, nikogo nie było!
O, nie, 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 był dosłownie przed tobą.
Nie wiem jak...
Nikogo nie było przede mną.
Ja nie wiem, jak daleko można zajść w ogóle. Względem foty.
Ja też.
U na prawo.
O.
I guess, że przeszedłem? Jakby jestem tu już bezpieczny, czy jeszcze nie?
Nie wiem, idziemy, idziemy.
Ej, ja tego nie przejdę, pomocy. <laughs>
O wow, tu jest druga część.
O nie.
Tylko już bardziej po ciemku.
Jezu, błagam, niech to nie wraca nas na sam początek.
Środek.
Jezu, jak to nas wróci. <laughs> Jezu, to nas wraca na sam początek. EmDziak, nie gin.
Zginąłeś?
Tak, i to wraca na sam początek.
O mój Boże. Jesus Christ.
Poszedłem tuż za Pyrkisem, zginąłem.
Boję się, bo czasami jak ja nie widzę nikogo na tej focie, to jakby nie wiem, czy mogę się ruszać. A jestem tuż przy wyjściu. Oj, absolutnie zrage quituję, jak mnie zjumpscare'uje.
O, jest już przy tobie. Idź, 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 biegnij, biegnij, biegnij.
Jest! Jest!
Dobra.
Oh!
Arek, polecam biegnięcie przy ścianie.
Niekoniecznie. Jakby to zależy. Ale jak zrobisz fotę i zobaczysz go przy jednej ścianie, to biegnij przy drugiej.
No tak.
Mhm.
Dolicz do dwóch, zatrzymaj się, poczekaj na flesza, jakby oni nie podchodzą do ciebie, póki nie użyjesz flesza.
Mhm.
Więc to trzeba na cierpliwość, a nie na tempo.
W ogóle, Arek, żyjesz jeszcze?
Jest, przeszedłem przez to.
O.
O, dziękuję.
Git.
O, wsiadłem do łódki, ej, help.
Idę. Enter passenger.
O nie, Arek kieruje.
Założyłeś mi ten kaptur? Ja mam ten kaptur? Mam ten kaptur.
Tak.
Zdjąłem go?
Arek, kieruj.
Zdjąłem go? Zdjąłem go?
Dawaj, idź do działka.
Chciałbym. O! Jo! Jo! Co jest?
Co jest? To gdzie mamy płynąć?
Nie ma limit. O nie, ma limit. Whoops!
Czekaj, czy to jest ala otwarty świat?
Weź, what the hell. A mamy paliwo, uważaj na to.
Co?
<laughs> Wszystko rozwali.
Pali się.
Wyskoczyłem, help!
<laughs>
Jakby da się zrobić jakąś searchlight, ale ja nie wiem jak.
Straciliśmy Pyrkisa.
To mam karabin. Ale na czym polega searchlight?
Ej, czy my mamy z tyłu działo? Czy ty strzelasz tym działem?
Nie, tamtym działem na pewno nie.
Ja to są koła flary. Jak się
Chodź, Arek, do
A,
ty poruszasz?
działa, ja kierował.
patrzcie! Searchlight to jest dosłownie latarka dla statku. Mogę oświetlić.
No. O.
To tu nas nie było, bo jest drabina i tak dalej.
Ja mogę flary strzelać.
No.
No Arek, skręcaj no.
Wrum, wrum. Nie wiem, jak przyspieszyć.
Ale skręć, a nie przyspieszaj.
No masz z lewej masz ten, przepustnicę, po prostu ją pociągasz do przodu lub do tyłu.
O! Jebłot.
Ale... My tam mieliśmy wylądować. Ale lecimy.
Arek, my tu mieliśmy popłynąć.
Arek robi bączki wokół wyspy.
Gdzie mieliśmy wylądować?
No tam, tam, na tej, dookoła której się kręcisz.
No na tej wyspie.
Tam w ogóle dalej jest kolejna.
No okej, już, już, już.
O tam. Ale tu chodźmy najpierw, tu, bo tu widzę, że nas nie było, bo jest jakaś drabina na dach. Ostrożnie, Arek! Ostrożnie, Arek! Ostrożnie, Arek! Ostrożnie, Arek!
<laughs> Be careful, SpongeBob! Shut up, Patrick!
<laughs> Shut up, Arek!
Shut the fuck up!
Shut the fuck up! <laughs> Skumał. O, ten dom jest pusty.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie umiem prowadzić ani trochę.
No widzę, bo
Możemy się zamienić.
byłeś wykierowany wprost na wyspę i nie popłynąłeś do przodu, tylko skręciłeś. Panowie, bo mój ogon działa jak flaga aktualnie.
Jak na działko dojść?
To jest nasza flaga.
O, jestem na działku. O ja walę.
O! Co?
Janek! Janek!
Co się stało? Arek, co ty zrobiłeś?
Janek! Czemu pływamy do góry kołami?
Coś ty...
Dobra, anyway, jakby...
Arek, za ciężki jesteś.
Ej, zostawiliście mnie.
Dopłyń do tej wyspy, tak czy siak.
Zostawiliście mnie.
Ja myślałem, że to ty wszedłeś i wywróciłeś nas.
Nie, to ty jak wszedłeś, to nagle nas wywróciło. Do góry kołami.
Kurczę, taki ciężki jestem.
No.
Ej, to tak samo działa. Ej, zostawiliście mnie, poczekajcie!
No, płynę do ciebie.
Idzie to. Ej, ja się ogarnąłem, jak się pływa w tej grze. Tak samo jak normalnie, triggerami.
No tak.
Ja nie chcę umrzeć.
Tam jest Arek, tu na horyzoncie.
Dobra, idę do wyspy. Idę do wyspy. Bawcie
Chodź.
No, no, chodź, chodź, chodź,
się.
Chodź.
chodź tu.
Już, już.
Płyń z nami do góry nogami. I chodź tam. Tam. No, no. Dobrze.
A to jest dziwne
Trzech debili na
Prawo.
uczucie.
łódce.
Prawo. O, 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 o. No.
Ja nic nie widzę jakby co.
A weź wpłyń na to, może nas obróci. Oh my god. Jestem na wyspie.
<laughs> Żegnaj, Dziaku.
Pa.
No i kochani widzowie, od dzisiaj zaczynamy 100 dni na wyspie. I będziemy tutaj, że...
Dobra.
Au!
Coś...
Dobrze jest.
To zaczyna wyglądać jak łódź podwodna aktualnie.
<laughs> O nie, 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 nie.
No.
Ej, utknąłem.
Co się dzieje?
Choroba jest.
Nie wiem.
O, jestem.
Maka.
No, przejdźmy jeszcze jedną mapkę, mówili. Będzie fajnie, mówili.
No.
Wait, tutaj, tutaj, chodźcie! Chodźcie!
Gdzie?
Tu jest chatka Hobbita.
E?
Klikable.
Patrzcie na to najpierw.
O!
Patrzcie na to najpierw.
EmDziak. Co? <laughs> EmDziak, chodź, znalazłem klikable coś.
Super.
Klikable jest.
Widzę, widzę.
Chatka
Bunkier.
A trzeba klucz.
Hobbita.
Trzeba klucz.
Znowu? No i
Znalazłem.
O, ej, bo tu jest radioaktywne i toksyczne i tak dalej.
Wszedłem.
umierać.
No.
Ej, nie ma powrotu. O nie. Ciarki przeszły.
Uuu.
Będzie tylko respawn.
Yeah.
Mnie raczej wkurza, że nie mam latarki.
Yeah. O czym ty mówisz? Tutaj są latarki.
O, latarki!
Nie patrz na jego twarz.
Do not look at his face. Okej, Slenderman 2.0.
A, oj, to jest labirynt.
Nie, nieśmiałek jest.
O nie, i to jest labirynt. O nie. O nie.
No, pamiętajcie się, trzymajcie się zawsze prawej strony.
Prawej dłoni, rozumiem.
Zasada prawej, lewej dłoni.
O, znalazłem kartkę. 1 to jest 9.
Podnoś.
Nie mogę.
1 to jest 9.
1 to jest 9.
Dobra, 9. Po prostu 9. Kolejność, pamiętaj i mów po kolei.
Oj, to mi się nie podoba.
9. Mi też nie.
Oj, to mi się nie podoba.
Możemy być tu tak cornered.
No.
Ja nawet nie wiem, jak to na polski przetłumaczyć cornered. W dupie po prostu.
O, tu jest kod. Dobra, 9.
O.
9.
O. Jak ty wpisałeś, to ja nie mam wpisanego, o dziwo.
To wpisz.
9.
Chyba że to popsuje, nie wiem. Pewnie to się liczy dopiero, jak klikniesz Enter.
Arek, tu ty? Tu ty. Jest kartka.
Hejka.
O, 5.
5. 5. 5. 9, 5.
5. Pytanie, ile to ma cyfr?
Pewnie 4. Myślę, że nie więcej.
O Jezu, tam biegł!
Co ty mówisz?
Tam biegł.
Co ty?
To jest taki gnom kucnięty.
Gnom. <laughs>
Kto? Ale mam pusia gameplay aktualnie. Patrzcie na wszystkie ściany, bo to czasami nieoczywiste jest, gdzie są te karty.
3 to 5. 3 to 5.
3 do 5, dobra. 9, 5, 5. U, jest tam.
Tak, on tam biegł.
Ja się boję tu iść. <laughs> Mamy na niego nie patrzeć.
O, tu jest 4 to 1. Czy już spadł?
4 to...
Nie było.
Czyli ostatnie.
A, 4 to 1.
To ostatnie.
Czy to już ostatnie?
Mam nadzieję.
4. A, czekaj, jakie było poprzednie? 5.
9, 5, 5, 1.
9, 5, 5, 4.
Nie, jeszcze jedna.
Idzie tu.
Idzie. Nie patrzcie się na niego. Głupi goblin.
Nie, nie ma go.
Przechodził.
Słychać go było.
Ej, bo ja nie wiem, gdzie wy poszliście.
Ja jestem za tobą.
O!
Arka widziałem akurat, jak przechodził.
O, nie! Spojrzałem się mu na twarz.
Aha, spojrzałeś ty mu się na twarz, a ja dostałem jumpscare.
A, dzięki, że to przyjąłeś.
Wspaniale.
Prawdziwy bromów. On mnie goni.
No i biegnie znowu na mnie, bo nie mogłem na niego nie patrzeć, jak wchodziłem do dungeonu. Mam kartkę. 4 to 5.
Ile?
Jaką?
Była na suficie chamsko.
Było już. A 4 to 1.
9, 5, 5, 4, 4, tak?
1, 4.
A 4 to 1.
9, 5, 5, 1, 4.
A.
Tak, weszło.
Yeah.
Jo.
Boże, jak ja dobrze, że mam pamięć.
Esunia.
Do not move when the lights are out, collect six papers. Oho, świetnie.
O, Baba Jaga patrzy.
Zdobyć 6 kartek. Co to znaczy, że świateł nie ma?
Mam pierwszą kartkę. Na ścianie była.
Mam drugą.
Widzę drugą. Widzę trzecią, czwartą w takim razie.
Trzecią. O.
Stop! Nie ruszać.
O, nawet się obracać nie możecie.
A, okej.
No, dlatego się nawet nie próbowałem obracać. Jakby ja tego nawet nie sprawdzałem, po prostu uznałem, że nie można.
Kolejna kartka.
No to mam 5, jeszcze jedną.
Jeszcze jedną znalazłem też.
Była za filarem tak ukryta, tuż obok wejścia.
Wiem, dlatego... Mam.
O.
Jest spokój. Baba
Tutaj jest zejście.
O.
Jaga, ba.
Chodźcie do mnie.
Idę.
Spadek jest.
O mój dzik.
Oh my god.
Przygotuj się, EmDziak.
Fajnie, że chciałem stanąć na rogu i popatrzeć, ale po prostu spadłem. Oj, koniec. Nie, czekaj, to nie jest koniec.
O. Tak. Thank you for playing. See you another time. When the terminal echoes.
O.
O, jeszcze w mordę. A, no to dziękujemy widzowie za kolejny piękny odcinek. <laughs>
Dokładnie.